To herbatka dla nas. Tam nie zobaczymy nic niestety, ale tam jest sauna, pokażę ją Wam od środka. Wypoczywają dziewczyny. Herbatka będzie nalana, konfiturka dodana, woda z cytrynką, wypoczywalnia zewnętrzna z możliwością skorzystania z basenu ekologicznego w dodatku. Tam pani czyści ładnie. No tak sobie spędzamy czas na głodóweczce. Zapraszamy na głodówki. A tutaj zobaczcie, saunka opalana drewnem. Taki rarytas. No, zapraszamy. No i teraz zobaczcie na zewnątrz. Mamy taki fajny, ekologiczny basenik. Pięknie. Do schładzania się po saunie, do morsowania. Takie fajowe tutaj miejsce.
A tam proszę, siedzą dziewczyny i się relaksują. Cudownie.
Tutaj na dwa.
Organizacja pożywienia. <laughs> Bardzo. O, brawo!
I prosto do, kurde, umywalki.
Pięknie. I do umycia od razu.
Czekaj, ten jest też dobry.
O, wow, piękne. A tu, moi drodzy, ua.
No, ten będzie dobry.
O, co tu się dzieje? Zobaczcie. Spadła nam kukurydza. Na polu spadła, rozumiecie?
Naprawdę spadła.
Leżała na polu, spadnięta kukurydza i zobaczcie, co myśmy z nią tutaj zrobili.
A ja mam, Juleczko, takie podwójne, wiesz? Wzięłam na te potrzeby.
Pyszne.
Dobra, ale tak tutaj widzisz, ta się
Jest.
Takie miejsce.
Ale ją można dać tutaj na ten koniec, to się ją ściągnie, bo ona nie...
Super. No nie? Oni się denerwują, wiesz, no.
Cześć, cześć Dorota.
A cześć, hejo, dobrze się, cudownie się mam, jest fantastycznie.
Jak się masz? Ania nas tutaj wiezie.
Jest
Nie wiem, co będzie, ile to jest Julitka. Nóżki.
cudownie.
Tojo. I Iwonka.
I to są
Wiejskie ostępy.
Taka oto fantastyczna sytuacja i przygoda z Anią.
przygoda. Cudownie.
Dzięki wielkie, Aniu.
Dzięki wielkie.
Dzięki.
Także taki powrót na bogato.
A teraz otwieramy naszej szefowej.
To jest powrót na bogato.
Mistrzyni.
Dzień dobry.
Mistrzyni bagażu.
Tutaj zadbała o wszystko, jak zawsze. Dorotka, pomóc ci jakoś?
Bardzo bym prosiła.
Jeszcze na razie się dobrze bawimy. Już?
No i takie miejsce tam z tyłu, tu kolorowe trzy dziewczynki śliczne. A zobaczcie, z tyłu domki na drzewach. I w takim luksusie se żyjemy. <laughs> Super. Czad. Fajnie.
A tutaj proszę bardzo, z wizytą w luksusowym uzdrowisku. Dziewczyny zażywają spa. Jak?
Tada!
Tutaj mogę się pokazać rowerem. Ja tutaj zamykam oddziałek, teraz co zrobię. Odkryję się. Coś takiego. Żeby całą tę.